Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to jest kolejny odcinek z Minecraft SkyWars na serwerze vertez kropka p l i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i bez przedłużenia oczywiście zaczynamy. Tutaj wchodzimy sobie już na pierwszą arenkę Grzybnia dwa, w takim razie zagramy sobie, skoro taka jest. No i tam w kolejnym odcinku, po w sumie krótkiej parodniowej przerwie z odcinkami od środy w sumie nie było odcinka, dzisiaj jest prawdopodobnie sobota bądź jeszcze piątek, kiedy wstawię ten odcinek, nie wiem. A, nagrywam go w piątek ogólnie po południu, a, tak żeby nie było takiej przerwy. What the hell? Okej, poziom się restartował, nieważne. Przynajmniej na naszych oczach to było widoczne. Moi drodzy, w tym momencie miałem trochę przerwę od tych minigame'ów i postanowiłem, że sobie zagram znowu. Ostatnio bardzo, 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 bardzo zajmuję się budowaniem tej mapy, którą wiecie, tam aktualizację do niej robię. <clears throat> No i prawdopodobnie najbliższy materiał właśnie będzie o mapie. Być może już udostępnię wam aktualizację, która jest naprawdę fajna. Kto był na live'ach, ten wie, co tam robimy. Um, no. Czy ten kikacz mnie... Tu jest Katie. Ok, Katie to jest taki easy kill w sumie. Um, także można pójść sobie na Katie. Nie? Możemy ją tutaj zaatakować. O, i to będzie dobry kill dla nas. Ubicie kogoś, dobra, mamy to, mamy to. Nie mamy za dobrych itemów z tego co widzę. Głowy nie chcę, ja sobie tak założę. Dobra, mamy drabinkę. Ważne, że jest tu drabinka. Na tej mapie nie wszystkie ogólnie te domki mają drabinki. Mamy dobry mieczyk, ok. A zbierzmy sobie, co tutaj możemy. Czekamy sobie na klasę, bo z klasą będę mógł bez problemu ją tutaj... A jest tu Katie. Ja już myślałem, że ona jakoś ble, ten teleport czy coś takiego. A na szczęście ona tutaj jest, tylko że ma diaksowy mieczyk, z tego co widzę. I nie, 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 nie. Kurde, dobra, poszła na środek. Już byśmy ją tutaj utłukli bardzo ładnie, byśmy mieli ten jej mieczyk. Dobra, weźmy to, zbierzmy. Będę potrzebował tego budulca całego. No i pójdziemy sobie oczywiście na środek. Dzisiaj w ogóle jest materiał solo, bo tak nagle sobie po live streamie wyskoczyłem, że pójdę w sumie nagrać, bo wiecie, bo materiały trzeba e, regularnie wstawiać. Pomysłu na ten materiał nie miałem za jakiś tutaj bardzo ten. Akurat miałem przygotowane miniaturki do Skywarsów, które już obiecałem wam jakiś czas temu. Okej, ja sobie tutaj wyjdę. Tu mnie kikacz, nie, to Chuck trzy. Kurde, fokus na mnie jest jakiś taki, widzę. Okej, odlecimy sobie troszkę. Sobie pozwolę jeszcze wziąć rakietę i trochę odlecimy, niech się tutaj pobijają. Ja sobie przyjdę oczywiście na sam koniec. A, weźmy sobie przydatniejsze rzeczy tutaj. No i dobra, spróbujemy sobie wlecieć na samą górę tego grzyba wielkiego. A, co widzę, że tutaj ktoś już jest, ale nie jest aż tak mocno uzbrojony jak inni przeciwnicy. Okej, dobra, ja oberwałem. Teleport jest to, teleport jest, ale to nie tego gracza teleport. Kurde. Kurde, wpadłem tu, gdzie nie, nie, nie wyjdę już, tak? Mogę go ewentualnie zrzucić i faktycznie udało mi się, nice! On nie miał żadnej klasy, przez to jak upadł, to oberwał obrażenia. Okej, mamy jedno zabójstwo jak na razie. Czy tak w sumie średnio. Ostatnio właśnie wszyscy zaczęli być jacyś tacy bogaci a, w klasy i tak dalej. Przez co mi się ciężej tutaj kogoś ubija. Fuck, zostałem zabity, no nie. Dobra, w takim razie idziemy na kolejną arenkę. Udało nam się jednego killa zdobyć, także tak trochę średnio bym powiedział. O, tu jakaś arenka się zaczyna.
Um, czy to jest mechanizm? Tak, to jest mechanizm dwa, okej. Najczęściej trafiam na tą mapę, jak losowo klikam sobie w jakąś grę. Mm, nie wiem sobie czemu, jest to w sumie naj, najliczniejsza mapa, jeśli o to chodzi, najwięcej tu ludzi jest. A tylko ze skrzynkami to jest średnio. Nie, to nie jest ta mapa, okej. Mi się to myli z młynem bodajże. Na młynie jest... Um, ze skrzynkami nie fajnie, bo jest jedna skrzynka tylko, którą można bezpośrednio z wyspy zdjąć. A jest później jeszcze jedna de facto, ale on, po nią trzeba zejść pod wyspę, tak? A spróbujmy tutaj jakoś tą wędką, może nam się wędka gaming jakoś tutaj uda. Ta wędka mi się tutaj tak zatrzymuje niefajnie. Weźmy tutaj szczelmę. Nie udało mi się. Kurde, już myślałem, że go zdejmę, no ale dobra. Będzie szybko ofensyw tutaj. Szybko z fireballa mu tam strzelimy i pięknie od upadku umarł. Kto to był? Domor. Domor, pozdrawiam cię, jeśli to <laughs> obejrzysz kiedykolwiek. Ale okej, zabiliśmy go, tylko czy chyba nie mamy żadnego budulca, no właśnie. Stąd nie wiem, czy mi się uda. <laughs> Świetne. Świetne, ziomek. Promil, kurde. O jeny, teleport idealny po prostu. Jeszcze lepiej, nie no. Weźmy mu tak z wędki serdecznie. Teraz chyba... Fuck! Kto mnie tutaj strzelił w plecy? O masakra. Ktoś mi plecy zrobił, ale kto to był? Nie wiem. Dobra, poczekamy sobie. Powinna mi się klasa zaraz załadować. I będę mógł sobie nawet wlecieć na środek za chwileczkę. Okej, tu jest domut ten, do, typek, który mnie próbował zabić. Okej, zwrócimy go sobie pod wyspę. Pięknie, ładnie. Będzie kolejny kill dla nas. Perfekcyjnie wszystko tutaj nam wychodzi na razie. A z, nie licząc paru tutaj faili. Czy to jest Katie? To jest Katie. Okej, na Katie musimy zabić. Ona tutaj, kurde, za mądra jest. Teraz ma spowolnienie, okej. Pięknie, ładnie, pięknie dobita Katie została. I mamy lepszą zbrojkę. Okej, zakładamy szybko sobie całą zbroję, jaką mamy. Mieczyk, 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 mieczyk. Ten jest lepszy. Okej, weźmiemy sobie ten. A, i teraz tak, tu mamy nic. Dobra, podpalimy go troszkę. Dobra, walka w trzech. Ucieknijmy stąd w takim razie. Dobra, podki expa, co mi tam? A, czy mam coś jeszcze? Mam łuk? Czy mam strzały? Mam strzały, okej. Ciekawe, czy kogokolwiek bym trafił tym strzałem, jakby tak strzelił pod siebie. Nie siebie zaraz trafię. Dobra, ziomek chyba nie ogarnął, że go klepię. Okej. I zginąłem. No szkoda. Ciekawe, ile miał serduszek w tym momencie. Ale idziemy w takim razie na kolejną sobie arenkę. I mamy w tym momencie pięć minut materiału, czyli jeszcze spokojnie. Katie będzie na mnie fokusowała się. A spoko, spoko, nie ma problemu. Okej. No i to jest ta niefajna mapa, o której wam mówiłem. To jest ta mapa, gdzie tutaj ta jedna skrzynka jest łatwa do zdobycia. Mm, a w sumie zresztą jest trochę trudniej. Popraw sobie włosy, cyfer. Włosy strasznie dziwnie wyglądają przez tą lampę, którą mam właśnie zapaloną na twarz jedną, żeby green screen dobrze działał, nie? Dzień dobry, w ogóle kamerka, jakby ktoś nie zauważył, jest tutaj. I to jest ta fajna moja koszulka, która ma przezroczystą klatę, nie? Także <laughs> muszę dosyć, do, dosyć nisko siedzieć w tym momencie. Cyfer zemsta. Hello YouTube. A, dzień dobry wszystkim. <clears throat> Dobra, nie dostałem żadnych fajnych Uber przedmiotów takich.
Dobra, ty zostajesz zrzucony, pięknie, ładnie. To jest kill dla mnie. Tego nie sięgnę oczywiście. Mamy kill na starcie areny, to jest dobrze. Blow X T. Nie mam szans do niego dojść. Okej, pięknie, ładnie. Tu nic sensownego nie znalazłem w tej skrzynce. Okej, mamy to. Dobra, jakbym nie trafił, to by było po mnie. Na szczęście ja go trafiłem fireballem w tym momencie, Marcelo. Okej, miałem teraz taką chwilę spiny. Lekko, okej. O, ktoś tutaj do mnie leci. To jest Katie, to jest Katie. Okej, Katie dała się porobić. Już prawie bym spadł tutaj, kurde. Na szczęście miałem tą moją fajną rakietę. Ona też pójdzie tutaj. Ona ma ubijacza. Ubijacz bierze po dziewięć obrażeń. Hmm, ale sądzę, że ona miała mało H P, no i chyba nie wlecę. Wlecę idealnie. Idealnie na wyspę spadłem. Okej, tylko teraz... No nie wierzę! <laughs> Jeden za jeden. Bez jaj, zabiłem ją jeszcze. Ale świetnie. Zabiłem ją pierwszy w ogóle. O, mamy osiem dusz. Otworzymy sobie jedną skrzynkę. Może nam jakiś mieczyk wypadnie albo coś takiego. Ostatnio mi w ogóle pięćset expa poleciało z tych skrzynek. Tylko że na Survival Gamesach wtedy byłem. Hełm całkiem spoko rzecz. Okej, weźmy sobie teraz na arenę. Nie, to bym nie chciał. Chodźmy sobie na Western jeden. Gramy sobie... Tak, to jest ta mapka, o której myślałem właśnie. A weźmiemy sobie gadżet standardowo, żeby tutaj bardziej jakoś ekscytująco zawalczyć. Jest tutaj Katie. Jest Katie, jest Katie, jest jakiś moderator. Dobra, jest Katie. To chyba Katie pierwszą <laughs> zabijemy, nie? Żeby tak na pewno sobie podbudować statystyki. No nie, no bez przesady, żeby, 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 żeby um, zdobyć jakiś lepszy item, tak? Bo ona pewnie będzie miała fajne dropy. Zobaczymy zresztą, co dostanę. Jak dostanę coś fajnego, to nie muszę iść na Katie, bo się jej nie będę bał. Um, to sobie na przykład FedEx X Pompa zaatakujemy, nie? Dobra, weźmy teraz szybko tutaj. Mieczek taki sobie, ten sam hełm, który mam w tym momencie na sobie. Okej, tu nic fajnego. Tu mamy miecz dobry, dobry. Nie mamy za dużo zbroi. A, czyli tak bym powiedział, że średnio uzbrojony jestem. Czy miałem jakieś bloki? Miałem bloki budowlane. Czemu ja ich sobie ich nie wziąłem od razu? O, dobra, weźmy sobie cobblestone'y nasze. I szybko tędy. Fajnie, fajnie. Strzały, bardzo miło. Z tego powodu, no, podmieńcie się. <laughs> Jak świetnie poleciał w ogóle. Dobra, coś mi się nie chciało zamienić. O, czy Katie jest tutaj? Katie jest tutaj tylko, tak? No nie, nie trafiłem jej.
<laughs> Idealny strzał. O masakra. Jak to świetnie wyglądało. Czy to jest miecz lepszy? Nie, mój jest lepszy w tym momencie. Okej, ja sobie bym poczekał na klasę, żeby mieć pewność. Nie chciałbym marnować um, na pewno moje rakiety, ponieważ rakieta kosztuje później za dokupienie sobie tych rakiet i chciałbym je jak najbardziej oszczędzać, wolę sobie z klasy gdzieś dolecieć, jeśli mogę. O fuck, tu ktoś ma też łuk i to ma dosyć mocny łuk, także ja sobie tutaj schowam, <laughs> spokojnie przeczekam. A wezmę sobie jeszcze jedzonka troszkę. Strzała dwadzieścia jeden, ok. To to jest promil, ok, promila można postrzelać troszkę. To jest chyba najbliższy przeciwnik, o tam jest jeden jakiś się wyłonił. No kurde, no ja myślałem, że ja go powinienem zdjąć, nie? Ciekawe ile miał H P. Zawsze mnie to ciekawi, jak kogoś kurczę bije się z kimś i ktoś ma naprawdę wiele tam oklepu, dostanie ile mu H P zostaje. Dobra, grzybnia. A weźmy sobie na stragany, to jest jedna z moich tam bardziej lubionych mapek akurat. A między innymi chyba latarnia jeszcze jest coś takiego i leśniczówka bodajże? Coś takiego i zimową lubię mapę nawet, wiecie? Także tam można mnie spotkać. Okej, tutaj widzę, że nie, no oni mi się tutaj prześladują. I ten moderator, tak? On jest w tym momencie, on jest w tym momencie na TeamSpeaku, bo ja to widzę. Jestem na TeamSpeaku wybutowany w tym momencie, tak? Masakra, no. Czemu oni się muszą na mnie fokusować? No to jest bez jaj, bez jaj. Dobra, nieważne. My tutaj mamy Wiktora, który otwiera sobie skrzynkę. Tu mamy Przemek. mister Kapi, okej, to ja będę od tej strony jak najbardziej stronił sobie. Widzę tutaj Katie, tego moderatora, okej. O, mister Pilek. O, chyba, chyba banik pójdzie jeszcze przed publikacją materiału. <laughs> Coś tak czuję. Za wyzywanie tam. Ok, mamy łuk, mamy strzały po raz kolejny. O, to sobie założymy tak, chyba to będzie lepsze. Teraz zrobimy to tak. Chcę na pewno go zabić sobie. Okej, ładnie to zrobiłem. Ziomek nie miał szans totalnych. Tylko żeby nie miał teraz rakiety, to sobie postrzelam tak pod siebie. Okej, zabiliśmy go bardzo ładnie. Skramiacz. Co tam mamy? Przemek teraz. Teraz na Przemka się tutaj uweźmiemy. Dobra, Przemek zleciał, więc bardzo fajnie. Powinien być kolejny kill, jeśli dobrze to rozegrałem. Okej, tutaj Katie sobie podlatuje i jest kolejny kill, bardzo dobrze. Bardzo dużo killi robimy, bardzo dużo expa zdobywamy. Mam jeszcze dziesięć rakiet. Okej, to rakiety bym sobie zaoszczędził. A tu mamy moderatora tego, ja go tam w plecy strzelę troszkę. Oni mają sojusz, z tego co widzę. Co widzę, Katie i moderator mają sojusz, żebym na nich uważał. Więc pewnie gadają na TeamSpeaku i się na mnie zmawiają. Kurczę, to tam to jest Katie. Dobra, możemy postrzelać trochę w nich. Oni mają środek, więc trzeba uważać. Ja mam tutaj Typhoon. Typhoon to jest bardzo dobry miecz do odrzucania przeciwników, także już powodu ja się bardzo cieszę.
Nie ma tu pania, kurde. Dobra, jej! Pięknie to poszło. Pięknie mi wyszło ten strzał. A no, czy oni zrobili gdzieś tutaj wejście? Nie zrobili chyba. Tam jest ktoś, o kurde. Strzela do mnie, muszę zejść tutaj. Też jest ktoś, mister Łowca jakiś. Okej, to jest trzech trzymali było, ale okej, już się ubiła większość. Ile ty masz H P, ziomek, jeszcze? Znowu mnie zabił? Ciekawe, ile on miał H P, nie? Zostawał z takich mocnych mieczy i w ogóle to według mnie powinien paść. No, miał pewnie jakiegoś dobrego seta. Także myślę, że zagramy sobie tak do piętnastu minut, czyli jeszcze chyba z dwie arenki jakoś damy radę. Zagramy sobie Marsa tam. Czy co mi teraz podeszło? Tak, teraz jest Mars. Prawdopodobnie tak, to jest mapka Mars, także na Marsie sobie zagramy. O i tak, tutaj mamy jakichś ziomeczków. Czy Katie zdążyła wejść na arenę? Jest, niestety weszła na arenę, kurczę. Cześć, dzień dobry. Kto to jest? Pozdrawiam przynajmniej, nie? Bo tu ciężko mi prze-, przeczytać nick w ogóle. Um, bo niestety jest taki, taki, taki przez shadery trochę rozmazany, no ale bardzo serdecznie pozdrawiam cię, ziomeczku. Dobra. I to jest ta niefajna mapa, w której są wszędzie pajęczyny. Na której są wszędzie pajęczyny. Cyfer, popraw się. Okej, dosyć fajne przedmioty. Łuk z Infinity to jest łuk, który bym chciał. Teraz tylko muszę strzałę jakąś jedną, chociaż strzałę zdobyć. I nie mam tej strzały, kiedy jest mi potrzebna. No jak na złość. Wszystko inne mam bardzo dobre i tak dalej. Już nie mam strzały, no spoko. Nie no, po, po co mi strzała, nie? No kurde, łuk z nieskończonością akurat i, i strzała, no nie. Dobra, czekamy na klasę. Dobra, mamy bardzo fajnie. Teraz bierzemy wszystko sobie do rączek. Tam mamy jakiegoś ziomka, ale ja bym sobie poszedł do tego. On jest taki, taki no offense, nie? On jest taki spokojny ziomek. O, właśnie mi klasa się zbugowała i strzeliła mi dwa razy zamiast raz. O, tutaj nie leci do mnie i mamy strzałę, fajnie. Że chyba jeszcze strzeliłem tutaj Katie, zanim zleciała. Okej, to była Katie, tak? Bo ona ma te party klasy, potem już rozpoznaje, kto jest kto. Um, także okej, tutaj mam jednego ziomeczka. O, i dostał pięknie. Tam jest jeszcze ktoś, ale dobra, ja ich tutaj trochę porozstrzelam, żeby mieli mniej H P na pewno, kiedy ja już tam się wybiorę. Za dziesięć sekund, okej, nikt tutaj nade mną nie leci. Tu jest fajny ziomek. Tego bym sobie ubił. Dobra. O kurde, mam strzały. Dobra, wlecimy sobie tutaj. Ziomek ma dobry miecz, więc trzeba na to uważać. Dobra, pięknie zaorane. Tak, typowy diamentowy mieczyk. No nie, któż to tutaj? Któż to był? Katie, tak? Bo teleport. Mhm. No jak na złość, dobra, postrzelajmy pod siebie może. Może kogoś trafię tym, może kogoś zdejmę tym. Ja muszę teraz pajęczynę tutaj na środku się złapać, jak świetnie.
Okej, ja sobie tutaj poszczelam do was. Akurat mam łuk, więc bardzo fajnie się składa. Przepraszam na tego na górze, bo może na mnie zlecieć idealnie. A teraz sobie mogę postrzelać do ciebie, ziomek. Okej, tutaj się druga osoba też, widzę, trafiła idealnie. Okej, jesteśmy jeden na jeden. Nie, żywych jest czterech. O kurde. Dobra, ten ma laga, więc go ubijemy sobie na lajcie. I właśnie ziomek tak dziwnie jakoś spadł. Okej, nie wiem, nie wiem. Sobie jedzonko jakieś, bo mam mało poisona. Dobra, ja się nie bawię w wrzucanie poisonów, bo zawsze sobie sam wrzucę. Jak spadniesz idealnie na te pajęczyny. O kurde, trafia do mnie. To nie ma pełnego seta, można go zdjąć. Z pleców mi ktoś strzela? O fuck, ktoś tu jest. Ty, no nie, pod ziemię mi wszedł. Kurde. Dobra, wystrzelimy trochę tych fireballi. O kurde, zbugowało mi się. Bez jaj, widzieliście to, ile tego wystrzeliłem? O masakra. Dobra, mm, deksa zbroja mam jedną na sobie. Zbudujmy sobie teraz mościk jakiś tutaj. Okej, mamy. Mm, tu jest ziomek, który się tutaj bije, widzę. Okay, weźmy sobie szybko, zjedzmy i jedziemy na ten środek, nie? Jest już nas tylko trzech, oni dwaj tam się chyba poubijają zaraz. Jest promil i tu jest jeszcze ktoś. Okej, do promila sobie postrzelamy, nie enchantuj ziomek. Kurde, są ender chesta, tam może być perełka, więc to będzie niebezpieczne dla mnie. I tutaj postrzelam sobie tak na styk, może akurat go trafię, no nie, nie trafiłem niestety. Okej, moderator tu jakiś O S S-a do mnie pisze, halo. Ziomek, bez przesady, nie? No bez przesady, halo. No bez przesady, ziomek. Dobra, jak to otworzę, powinien dostać fajnie. Wiem, że to się podmienia zawsze. On będzie serio tak robił? No nie. Jakby miał ubijacz, to by była idealna strategia, ale na szczęście nie miał ubijacza. No bo z niego nie korzystał przynajmniej. Dobra, mam ostatniego ziomka, który chyba tutaj się w Skyblocka bawi lekko, tak. Dobra, na szczęście spadł. I wygraliśmy pięknie kolejną arenkę, także fajnie, mamy dziesięć dusz, otworzymy sobie i chyba zagramy sobie jeszcze jedno, może dogramy nawet do tych dwudziestu minut z tego co widzę. Um, także okej, weźmy tutaj, otwórzmy, co nam tu się trafi. Świetny przedmiot, no świetny przedmiot, dobra, idziemy na rdzeń jeden w takim razie. E, czy jest to mapka prawdopodobnie, na której zaczynaliśmy? Nie wiem, nie pamiętam już, czy na tej zaczynaliśmy, czy ona była druga, czy w ogóle ją dzisiaj graliśmy, nie wiem. Szczerze, mapy mi się mieszają strasznie. Mm, tutaj mamy jakiegoś testera. Okej, weźmy sobie, wyskoczmy szybko. Weźmy sobie te strzały. Ok, mamy mieczyk na start. Też taki dosyć ciulowy jest ten mieczyk, tylko cztery obrażenia, ale okej, lepsze to niż nic tak naprawdę. I mamy łuk, niestety nie mamy na nim infinity.
Gdybym miał tylko drewno, nie? To jest crafting i tam mamy patyk. Okej, to zrobimy sobie diamentowy miecz w tym momencie. I powiem wam, że jest nawet, nawet komfortowa sytuacja dla mnie teraz. Sobie knoka wezmę. A, i staram się nie mówić zbytnio też sensownych rzeczy, kiedy ładuje się nam tutaj to. O kurde. To już było niebezpieczne, bo trochę mnie tego zarzuciło. Nikt tutaj do mnie nie idzie, nie. Dobra, tu jest ziomek następny. Ja bym sobie na niego skoczył, aczkolwiek można to załatwić w taki sposób, jeśli uda nam się go jeszcze raz trafić i powinien spaść. Nie, nie spadł na szczęście. O proszę, jak go żeśmy ładnie trafili tutaj. Te hitboxy gdzieś tutaj wychwycili. No i niestety mi się nie udało tutaj wskoczyć, więc <clears throat> no jeszcze musimy sobie podlecieć moją rakietą, których mam jeszcze osiem. Także spoko. Weźmy sobie tutaj, zlecimy teraz na jego wyspę. I tak by nam zaraz wybuchła rakieta. Szybko shifta załączamy. I teraz ziomeczka zaoramy sobie pięknie, ładnie. No, pięknie to wyszło. A żaden mie-, mieczy, mieczyk lepszy nie był tutaj niestety na tej wyspie. I teraz mamy jeszcze sześciu żywych, czyli w sumie całkiem sporo jak na tą minutę meczu. Wydawałoby się, że już by nikt nie żył. Okej, tu ma ktoś klasę Blaze, także ja bym sobie tak ciebie tutaj najpierw. O, proszę, bardzo ładnie. Myślę, że killa uda nam się zgarnąć. Ktoś mnie strzelił strzałem od boku. Na szczęście mi się udało przeżyć. Fuck, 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 fuck. Mam strzałę, mam strzałę. Jest, zleciał. To nie będzie miał rakiety albo coś. Ty się tutaj zabudowałeś? No bez ja, że kolejny się buduje. Dobra, zabity na szczęście. Kolejny kill dla nas, tu nikogo nie ma. Gdzie wy kurde jest? A tu jesteś, testerzy nasz, kurde, tester, halo. No nie, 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 panie. Panie, tak się nie bawimy. Kto tam jest? To jesteś ty, tak? To jesteś ty, okej. Także polecimy po ciebie sobie. Okej, także... Ups. Nie, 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 bo teraz mi Blaze zszedł. O kurde, dobry ten łuk jego jest. Mocny punch. Dobra, jestem tutaj. Czy mam tutaj jakiś... Mam mocniejszy łuk, aczkolwiek nadal to nie jest Infinity. Ja bym wolał ten z Infinity mieć nawet. A bo on by pozwolił mi strzelać sobie przez dłuższą chwilę. Teraz mam niestety ograniczenie względem strzał. Także okej, weźmy sobie teraz szybko na środek. Może tu jakieś strzały znajdziemy. On też powinien zaraz wykończyć swoje strzały i wtedy powinno być dla nas łatwiej. Kurde, nie no, on nas zabije, ma mocniejszy miecz. trzydziesty pierwszy poziom w ogóle w Skywarsach, czujecie ziomka? No i dobra, no to by było na tyle w takim razie z tego materiału. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do pozostawienia lajków ludziska. Być może, nic nie obiecuję, jeśli wbiję pięćdziesiąt łapek, to następnego dnia wstawię materiał, ponieważ tak jakoś fajnie, nie? Także wielkie dzięki. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!